Hej widzowie, witam was w kolejnej giereczce. Ona się nazywa Cyber Surfer. Jest bardzo fajna. Już ją na chwilę ściszam, jak ja będę grał w nią, to nie będę mówił, bo to musicie tę piękną, tą piękną muzykę słyszeć. Yy, dobra, bo yy, gdzie są moje słuchawki, bo tutaj... O! Dobra, otwier tu. Okej, zaraz podłączę słuchawy. J B L. Firma słuchawek. O, o, o kurde, chyba nie słyszeliście, bo była ta muzyka. Teraz włączyłem na chwilę. Y, to jest taka giereczka y, y, Cyber Surfer, jest bardzo fajna. Y, teraz mam słuchawki i będziecie lepiej słyszeć i ja będę lepiej słyszał. Wezmę sobie tego chłopa. Dobra. W ogóle on jest mniejszy od niej, ale dobra, on jest fajny. Bierzemy go sobie za reklamę. No halo. No i hmm, no pa, klikam. Dobra, a, bo to trzeba, a nie wiem. A dobra. Ym, teraz lecimy z mapką. My, nie, to sobie kupię jakąś. Yy, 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 <laughs> To, to jest na większość, bo oglądam bardzo dużo teraz też w telewizorze. Demony? Nie, tego nie. Mm-mm. Kurde, trudny wybór. O, nie. Dobra. Są tutaj jakieś japońskie czy chińskie są. To też nie. To kurde. Dobra, trzeba tam coś znaleźć. Ym, dobra, to... <laughs> Ajajaj. Ym. Jest ekspert. Tylko co by tutaj wziąć?
<gasps> Cyberpunk, dobra, ja to kupuję. Dawaj. To jest najlepsze. Cyberpunk. Dobra, niech to nam się jeszcze wczyta. Teraz nie będę się... Ej, na razie się wczytuje, to teraz sobie pogadamy. E, teraz to niech się wczy... ten. E, na razie nie będę mówił, e, jak, jak ten, jak, jak to będzie, jak, jak będę grał, bo to fajna muzyka, wy też musicie słyszeć. E, i, i, e, i, e, i będzie fajnie. <laughs> Dobra, robię cięcia, aż to się załaduje. Teraz nagle mi przerwało, nie wiem, teraz nagle. O tutaj. Jeszcze raz. O Boże, nagle mi tutaj napisało try connected the internet, czyli, czyli po prostu muszę jeszcze raz. Nie wiem dlaczego, ale nie wiem, dobra, robię cięcie. Teraz też to wyszło. Czemu? O Boże, wydałem na... <laughs> Wydałem na darmo, o Boże. Dobra, dawaj to. Teraz się, za, teraz się zamieńcie w słuch, bo będzie piękna muzyka. Dobra.
You know who it is. Coming round again. You want a dose of this right now? It's K D A. Uh. I'm about to spin a blaze. 소리쳐봐 내 이름 잊지 못하게. Loud, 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 loud. I could take you to the top. 절대 멈추지 못해. 내가 끝내주는 bad, yeah, yeah, yeah. And when I start to talk that, that, oh, you know how to react. I'm a picture perfect face with the wild in my veins. You can hear it in my growl, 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 growl. So keep your eyes on me now. 무엇을 보든 좋아할 거야. 닿을 수 없는 level. 나와 되길 원한 늘 확신해. We got it all in our hands now. So can you handle what we're all about? We're so tough. Just gotta show you up. Can you feel the rush now? Ain't nobody bringing us down, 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 down. Like you try, but we gonna wear the crown. You could go another round, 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 round. Push it up, but you're not bringing us down. Ain't nobody bringing us.
Tutaj najlepsze, najlepsze tutaj było to, że... Najlepsze tutaj było to w tej piosence. Najlepsze w tej... O Jezus. Najlepsze w tej piosence było to, że...
Że szczerze, yy, ta druga połowa to było... Ona bary... Coś tam, coś tam. To było właśnie fajne. Dobra, kolejny sobie weźmy coś. Yy, na pewno wam to się spodoba. Ile to jeszcze minut? sześć i siedemnaście. Dobra, to jeszcze takie z dwie te. Z dwie sobie weźmiemy. O Boże. Dobra, jeszcze raz wejdę i wyjdę. Okej, pięknie, trzy gwiazdeczki. O, fajnie, ale... Okej, dobra, mamy diaksiki, to mój jednak diaksiki. Teraz tu znowu. Dobra, teraz sobie wybierzmy, wybierz... Aha, dobra, no to weźmy tu. Okej, zamieniam się w ciszę. A wysłuchać. Aha, no to nice, nie? Ja jeszcze się wczytuję pół godziny. Dobra, weźmy sobie coś innego. Dobra, weźmy sobie coś innego. E, nie Popstars, tylko... Ile mamy tych? O, dobra! Gituwa, to teraz sobie kupmy Hello czy Unity? Hello czy Unity? E, dobra, ja lubię Expert, dobra, dawaj. Tylko żeby się nie wczytywało długo. Dobra, zamieniam się słuch.
I'm a picture perfect face with the wild in my veins. You can hear it in my growl, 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 growl. So keep your eyes on me now. 무엇을 보든 좋아할 거야. 닿을 수 없는 level. 나와 되길 원한 널 확신해. We got it all in our hands now. So can you handle what we're all about? We're so tough. Just care to show you up. Can you feel the rush?
Zrobię cięcie, aż to się załaduje.
To było koks. To było koks, bo to było długie. To było strasznie długie, dlatego mi się podobało. <clears throat> No nie, nie kurakiem. Dobra, no to <clears throat> teraz tu i zobaczymy.
You were the shadow to my light. Did you feel us? Another star, you fade away. Afraid our aim is out of sight. Wanna see you alive. Where are you now? Where are you now? Where are you now? Was it all in fantasy? Where are you now? Were you only imaginary? Where are you now? Atlantis, under the sea, under the sea. Where are you now? Another dream. The monsters running wild inside me. I'm fading, I'm fading. So lost, I'm fading, I'm fading. So lost, I'm fading.
Ta piosenka mi się najbardziej podoba ze wszystkich chyba. Naprawdę mi się bardzo podoba. Dobra, kolejną sobie weźmy. Natural. O, no ja to lubię.